Dziś chcę opowiedzieć Ci, na czym polega rysunek wstępny. Oprócz schematu, którym posługuje się większość linergistek, nauczę Cię praktycznego i logicznego myślenia w trakcie konstruowania idealnego rysunku wstępnego. Nie zrozum mnie źle, nie twierdzę, że komuś brakuje logiki, czy nie używa jej podczas budowania rysunku. Niemniej jednak zero-jedynkowe schematy często wyłączają nasze prawdziwe zdolności artystyczne. Pomijamy preferencje klientki i tym samym popełniamy błędy, skupiając się na matematycznych wyliczeniach. Do zrozumienia, na czym polega konstruowanie rysunku wstępnego, wybrałam brwi. Bo z mojego doświadczenia i z moich analiz największy popyt na makijaż permanentny mają brwi, a poza tym kursantki właśnie z rysunkiem brwi mają największe problemy. Posłużę się zdjęciem twarzy kobiety o klasycznej urodzie. Pamiętamy o zasadzie, że brwi nie mają być identyczne, a bliźniaczo podobne. Nasze twarze przecież nie są symetryczne, więc dążenie do stworzenia symetrycznych brwi jest błędem samym w sobie. Chodzi o to, żeby zminimalizować asymetrię i nierówności na tyle, ile można, ale wciąż trzymać się naturalnego położenia każdej brwi. Pozycja właściwa do tworzenia rysunku to pozycja siedząca, pamiętaj, nigdy nie leżąca. Nasze twarze inaczej prezentują się leżąc, a inaczej siedząc, a newralgiczne punkty w każdej z tych pozycji umiejscawiają się gdzie indziej. Nasz punkt odniesienia i podstawowa ocena kształtu brwi powinna odbywać się na spokojnej twarzy przy zamkniętych oczach. Więc co jakiś czas poproś swoją klientkę o zamknięcie oczu i poluzuj mięśnie na twarzy. Zawsze zaczynam rysunek wstępny od wyznaczenia środka nosa. Pamiętaj, że nasze nosy też mogą być krzywe. Jeśli tak jest, posiłkujemy się środkiem ust. Kolejny wymiar to końce brwi. Bardzo ważne jest, żeby brwi nie były za długie, a ich położenie nie było niżej niż początki brwi. Do tego łapiesz trzy wymiary. Środek ust, skrzydełko nosa i zewnętrzny kącik oka.
Analogicznie robisz to z drugiej strony. Wymiar około 1,5 cm po dwóch stronach, zaczynając od środka nosa, wyznacza początek Twojej pigmentacji. Klasyczne brwi powinny 2/3 wznosić się do góry i 1/3 łagodnie opadać na dół. Pierwszy wymiar to najniższa linia brwi. Jeśli obie brwi są na innej wysokości, staramy się tę niższą delikatnie podciągnąć do góry, a tę wyższą delikatnie ściągnąć na dół, dzięki czemu uzyskamy kompromis i nie pogłębimy asymetrii. Chodzi o to, żeby maksymalnie wykorzystać nasze naturalne brwi. Drugi wymiar to środkowa linia brwi, czyli wysokość. Staramy się, żeby obie brwi były na jednym poziomie. Trzeci wymiar to najwyższa linia brwi, punkty wzniesienia. Postaraj się uśrednić różnicę wysokości, podobnie jak przy wyznaczeniu najniższej linii brwi, czyli wyższy punkt jednej brwi delikatnie ściągnąć na dół, a niższy delikatnie podciągnąć do góry. Punkty wzniesienia najczęściej układają się w różnych odległościach, bo dwie części twarzy mają inną szerokość. Nie zapominaj o tym, kiedy naturalne ułożenie brwi będzie podpowiadać Ci, jaki nadać kształt. W konstruowaniu punktów wzniesienia potrzebujesz poprosić swoją klientkę, żeby patrzyła się prosto na Ciebie, a Ty, mierząc od wierzchołka ust, skrzydełka nosa i mniej więcej środka oka, zaznaczasz punkt wzniesienia. Analogicznie robisz to z drugiej strony.
Postaraj się teraz na podstawie tych wszystkich wymiarów, używając swojego zmysłu estetycznego, wyrównać obie brwi za pomocą delikatnego cieniowania kredką. Zanim pokażesz w lusterku wizualizację, czyli rysunek wstępny swojej klientce, najpierw oczyść twarz ze wszystkich linii pomocniczych, które mogą zaburzać jej odbiór brwi. Jeśli użyłaś czepka jednorazowego przy rysunku, obowiązkowo zdejmij go przed wręczeniem lusterka swojej klientce. Postaraj się, żeby rysunek nie był zbyt toporny, a kolor był dopasowany do urody Twojej klientki. Pani ma zobaczyć, jak będzie wyglądała w nowych brwiach, więc spróbuj zwizualizować jej to niemalże 1 do 1. Na koniec mam dla Ciebie jeszcze kilka rad. Pamiętaj, zawsze słuchaj swojej klientki, jakie ma oczekiwania co do kształtu i staraj się pamiętać o tym przy tworzeniu rysunku. Pracuj czysto, nie chaotycznie. Co jakiś czas oddalaj się od swojej klientki, żeby zobaczyć dalszą perspektywę. Jak jesteś za blisko, nie jesteś w stanie objąć różnic między jedną a drugą brwią. Kiedy jesteś dalej, łatwiej jest to wychwycić.
Od czasu do czasu poproś swoją klientkę o zamknięcie oczu. Rozluźnij jej mięśnie na czole, aby móc znaleźć prawidłowe ułożenie brwi bez zakłóceń mimicznych. No a jeśli coś Ci nie wychodzi i tracisz cierpliwość, co często obserwuję na swoich szkoleniach, pomimo że wyznaczyłaś już wszystkie linie, lepiej zmazać wszystko do zera i zrobić rysunek od nowa. Na podstawie tego wszystkiego, co już zdążyłaś się nauczyć o twarzy Twojej klientki, będziesz w stanie dużo sprawniej i z lepszym efektem zrobić to szybciej i sprawniej. Jest jeszcze kilka smaczków, które z powodzeniem stosują moje kursantki. Jeśli chcesz się o nich dowiedzieć, zapraszam do skorzystania z nich na moich szkoleniach.